Dzień dobry, Dorota Kłębokowska, Kobieta i mężczyzna po polsku. Dzisiaj moim gościem jest Bogna Gąsiorowska. Porozmawiamy o praktyce uważności, czyli mindfulness. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, witam serdecznie.
Bogna, jesteś osobą bardzo wykształconą, przede wszystkim elokwentną, świetnie się z tobą rozmawia. <laughs> Miałam do czynienia, oczywiście miałam możliwość porozmawiania z tobą przez telefon. Zainteresował mnie temat, którym się zajmujesz, to co masz do zaproponowania i chciałabym, żebyś jeszcze opowiedziała może odbiorcom, słuchaczom o swoim wykształceniu, o swoich zainteresowaniach, które tak naprawdę dotyczą właśnie tej praktyki uważności,
Więc jestem nauczycielem mindfulness. Przede wszystkim jest to dla mnie najcenniejsze na ten moment z rzeczy, którymi się zajmuję zawodowo, ponieważ jako nauczyciel mindfulness kursów M B S R i M B C L, czyli redukcji stresu i tak rozwijania życzliwości i współczucia do siebie i do innych.
której dziś jest niestety coraz mniej.
To prawda, to jest kwestia popatrzenia na to, zaczęcia od siebie tak naprawdę, więc ja dzisiaj występuję w roli właśnie osoby, która jest i wieloletnim praktykiem mindfulness, jestem też członkiem Rady Polskiego Instytutu Mindfulness, natomiast dodatkowo jeszcze też jestem trenerem FRIS, stylów myślenia i stylów działania, diagnozowania naturalnego potencjału. No i tak naprawdę te dwie moje działalności zawodowe bazują na mocnych stronach, na odkrywaniu potencjału, no i na pracy z mózgiem. I jedna, i druga.
Czyli tak naprawdę bardzo, bardzo szeroki taki wachlarz możliwości, szeroka tematyka. Natomiast um, praktyka uważności, w zasadzie niby dużo mówi się o uważności, niby jakby tak powiedzieć to słowo, bądź um, ten równoważnik zdania, każdy by mógł się domyśleć, że wiadomo o co chodzi, że to jest takie oczywiste, uważność. Ale jednak nie. Powiedz mi, um, jakbyś miała tak powiedzieć jednym zdaniem, czym jest ta praktyka uważności?
Uważną obecnością.
Uważną obecności.
Natomiast myślę, że to też nie tłumaczy zbyt wiele, ponieważ praktyka uważności, no, jak sama nazwa wskazuje, wiąże się z uwagą. Uwaga jest to ograniczony zasób, nasz pierwszy poznawczy. Przez, dzięki niej poznajemy świat tak naprawdę, poprzez zmysły, poprzez ciało i uważność tak naprawdę daje możliwość powrotu do zmysłów, które jako dzieci smakowaliśmy długo, oglądaliśmy coś długo, potrafiliśmy wiedzieć, czy nam jest, określić, czy nam jest, nie wiem, dobrze, niedobrze, tak? To jako dorośli zatracamy.
Czyli takie trochę podstawowe, takie wartości.
Tak, to jest powrót do bazy, tak bym powiedziała, którą zatracamy w, w międzyczasie, w biegu, w pogoni, w życiu zawodowym, w wielu tematach, które są codziennie do wykonania.
I dzięki temu tak naprawdę tracimy te chwile, bo nie jesteśmy obecni bardzo często w tym momencie, w którym właśnie jesteśmy, bo w głowie.
Bo za szybko żyjemy po prostu.
Tak, natomiast to też jest spowodowane tym, że w naszej głowie odbywa się podróż w przestrzeni do przeszłości, do różnych tematów, do planowania przyszłości. Natomiast samo, tak jak my tu teraz siedzimy, poczucie tej miękkiej sofy,
Czyli ta teraźniejszość po prostu.
światło plus właśnie wszystko, co nas otacza, też dźwięki, tak? To jest to, co powoduje, że właśnie to jest ta chwila. Nasze życie składa się z takich wyrywków właśnie, z takich chwil.
Czyli jakby konkretyzując, chodzi o to, żeby nie do końca skupiać się na tym, co było w przeszłości, nie myśleć zbyt wiele o przyszłości, tylko docenić to, co ma się tu i teraz i słuchać uważnie. Dobrze to zrozumiałam?
Gdyby to było takie, to byłoby bardzo proste. Praktyka uważności jest prosta, lecz niełatwa. Dlaczego? Dlatego, że nasz mózg ewolucyjnie, i to nie jest nasza wina, po prostu ewolucyjnie jesteśmy tak stworzeni, że nasz mózg no, dokonuje różnych podróży mentalnych i to jest naturalne zjawisko, jakie się zadziewa, mind wandering, gdzie właśnie intencjonalne działanie, które pomaga rozwijać uważność, właśnie trening mindfulness, powoduje, że jesteśmy w stanie trochę okiełznać ten umysł,
Mhm. Trochę.
a mianowicie no właśnie świadomie zauważyć, o, teraz właśnie rozmawiam z tobą, ale tak naprawdę zastanawiam się nad tym, czy nie wiem, tak, mój samochód jest dobrze zaparkowany.
Ale wiesz co, coś w tym jest, bo ja też czasami tak robię. Właśnie mi to uświadomiłaś.
Tylko ja tego nie robię, to był przykład.
Tak, tak, ja wiem, że to był przykład, ale teraz mi jakby otworzyłaś oczy, że rzeczywiście z tobą rozmawiam, a zastanawiam się, że po prostu gdzieś tam jest głośno, rozumiesz?
Tak, dla przykładu.
To jest niesamowite.
No więc to jest dokładnie nasza natura umysłu i poprzez tą naturę jesteśmy nieobecni. Jesteśmy nieobecni w relacjach, jesteśmy nieobecni w tym, co robimy, gdzie traci na tym tak naprawdę i jakość pracy, i czas. Multitasking powoduje, że robimy też wiele rzeczy naraz, więc tym bardziej zapętlamy się i brakuje nam takiej równowagi, harmonii i spokoju, co właśnie praktyka uważności tak naprawdę pozwala osiągać taki stan wobec różnych stresorów. No, życia nie zmienimy, natomiast jesteśmy w stanie inaczej podejść do danej sytuacji, w inny sposób zareagować. Jesteśmy w stanie też zacząć zmieniać nasze nawyki. To jest bardzo głęboka praktyka, która powoduje, że no, naprawdę zaczynamy tą zmianę, jak Mahatma Gandhi mówił, tak? Jeśli chcesz być Tak, ujrzeć zmiany w świecie, no to bądź nią ty jako pierwszy, więc myślę, że przede wszystkim, żeby też mieć jasność, praktyka uważności polega na tym, że bierzemy i zgodnie z definicją, nazwijmy to tak, jest to przytomna, nieoceniająca, życzliwa obecność w danej chwili. Więc oprócz tego, że jesteśmy obecni rzeczywiście ciałem, zmysłami, emocjami, tak, i tego świadomi, to tak naprawdę przyjmujemy jeszcze pewne rzeczy z życzliwością, bez oceniania, ponieważ nie zawsze jest pięknie i kolorowo i przyjemnie.
Czyli tutaj pokora się kłania. Trochę.
Można by to tak nazwać tak ogólnie jako pokora, natomiast to jest pewna postawa życiowa. Zbliżona, myślę, do pokory, natomiast no, to jest kwestia przyjmowania rzeczy z pełną świadomością tego, co się dzieje, co mi to robi. Ja bym trochę od strony naukowej też powiedziała może, ponieważ mówimy przy treningach mindfulness, mówimy o zarządzaniu uwagą, emocjami oraz myślami tak naprawdę.
Mhm.
W związku z czym, czyli, czyli mówimy o samoregulacji. I uwaga, jak byście sobie wyobrazili, nasz umysł i działanie mindfulness, zbliżają się teraz święta, w związku z czym przywołam obraz takiej szklanej kuli, w środku choinka i śnieg.
Mhm.
I to jest nasz umysł. I w momencie, kiedy jest spokojny, to tak naprawdę woda jest klarowna, widać wiele. Natomiast w momencie, kiedy cokolwiek się zadzieje, potrząśniemy tą kulą, wtedy te wszystkie śnieżynki fruwają, nie widać nic, nie ma klarowności. I tak się dzieje z naszym umysłem. To są w środku, to są właśnie różne myśli i emocje, które pod wpływem różnych bodźców z zewnątrz, one po prostu powodują, że zaczynamy tracić i równowagę, i panowanie, i spokój, i przejrzystość sytuacji, i klarowność w podejmowaniu decyzji, więc one są mniej racjonalne, są takie bardzo nawykowe, reaktywni jesteśmy.
I spokój. Mhm.
Natomiast praktyka właśnie mindfulness pomaga tym wszystkim płatkom opaść i zauważać rzeczy, które są teraz, które są w ogóle tak naprawdę w życiu dla nas też ważne, więc to nie jest tylko chwila obecna, ta tutaj, ale dzięki takiej głębszej, znaczy dłuższej praktyce, to też mamy do czynienia właśnie z sytuacją, w której zaczynamy dostrzegać, co jest dla nas ważne, co jest dla mnie ważne konkretnie, tak?
Mhm.
Co lubię, czego nie lubię. Być może robię pewne rzeczy, a one nie do końca są tymi rzeczami, które są w pełni na przykład dla mnie, tak? Albo przyjmuję to, co jest, z pełną świadomością. I to nie znaczy, że dobrze albo źle.
Bogna, powie... Mhm. No tak. Bogna, a powiedz mi proszę, bo prowadzisz warsztaty, treningi dokładnie. Um, I to są treningi dla osób indywidualnych, bo z tego co się orientuję, tak, ale sku- głównie skupiasz się na firmach.
Ja przede wszystkim, moja działalność tak naprawdę jest skoncentrowana wokół firm, korporacji, gdzie do kultury organizacyjnej powoli zaczyna wchodzić też takie określenie uważnego przywództwa.
Czyli to jest dla menadżerów tak jakby bardziej, dyrektorów, menadżerów, prezesów też, czy to bardziej tej kadry zarządzającej w firmie?
Same takie, powiem tak, jeżeli my się zmieniamy, zaczynając od siebie, tak samo analogicznie w firmach, no zmiana idzie od góry, w związku z czym, w związku z czym w pierwszej kolejności, a potem kaskadowo w dół, są to rzeczywiście odbiorcy, którzy no, są potem ambasadorami tak naprawdę i mogą w kulturze organizacyjnej rzeczywiście pielęgnować uważność.
No tak, prezes, dyrektor, no tak, no tak.
Natomiast to są też przede wszystkim benefity dla firm, ponieważ w obecnym świecie zagonienia, świecie zmienności, nawet z terminem V U C A, tak, nieprzewidywalności, wymagana jest olbrzymia elastyczność i szybkie podejmowanie decyzji. Świat się bardzo zmienił, w związku z czym to są, uważność pomaga w takich, nabywać umiejętności adaptacyjne do zmieniającego się świata, a w biznesie racjonalne podejmowanie decyzji, budowanie relacji, aby pracownicy tak naprawdę i dobrze się czuli, ale też chcieli aplikować i nie chcieli odchodzić, tak?
Mhm. Tak, ale zważywszy na to, że to zawsze szybko się odbywa, decyzje się w firmach podejmuje dość szybko, prawda?
To są bardzo istotne. No i właśnie, żeby te opiłki były na dole, te, te śnieżynki, a nie fruwały, żeby nie było podejmowania decyzji takich, no powiem, bardzo takich, no często, często też błędnych z perspektywy później czasu.
Mhm. Tak, żeby nie było tego chaosu. Mhm.
To praktyka właśnie pozwala docierać też do zasobów i kreatywności. To jest też zatroszczenie się o dobrostan taki psychiczny, ale też i fizyczny, ponieważ są mniejsze absencje chorobowe, jest lepszy układ immunologiczny, praca układu immunologicznego, więc większy spokój.
Czyli poczekaj, Bogna, bo jakby chodzi o to, że na przykład jeżeli ktoś ma, powiedzmy, dostał informację, że musi coś zorganizować bądź podjąć decyzję, ja sobie tak, wiesz, jako laik, tak? I musi tą decyzję podjąć teraz, to jeżeli jakby stosuje tę praktykę uważności, czyli wie już, na co ma zwrócić uwagę, wyostrzyć jakby y, swój temperament trochę, jakby swoje myślenie, jeżeli umie zastosować tę praktykę, to, to może podjąć tę decyzję w tym samym czasie, ale mając z tyłu głowy tę technikę już opanu- praktykę opanowaną do perfekcji, może podjąć tę słuszną decyzję. Pod warunkiem, że potrafi ją wdrożyć, bo jedno to też jakby umiejętności, które musi dana osoba posiadać, żeby umieć y, wdrożyć tę praktykę, bo to chyba też nie jest takie łatwe.
To znaczy przede wszystkim tak, mindfulness jest, nie jest narzędziem zadaniowym.
Mhm.
To ja sobie teraz popraktykuję i moja decyzja będzie lepsza.
Aha, czyli...
Racjona- Praca z głową, z mózgiem polega na tym, że jest to długofalowe praktykowanie różnego rodzaju uwagi, uwagi skoncentrowanej i uwagi rozproszonej.
Mhm.
I dzięki temu powstają nowe połączenia też neuronalne, między innymi. I ta praktyka wprowadza spokój, a żeby lepiej to zrozumieć, to tak naprawdę bazuje na oddechu. Oddech jest zawsze z nami, w związku z czym nie można zacząć zadaniowo oddychać. To ja sobie pooddycham, żeby podjąć lepszą decyzję, ponieważ oddech właśnie sprowadza nas w ciele do tu i teraz, w zmysłach, w ciele i w świadomości danej chwili i dzięki temu nabieramy kontakt ze sobą tak naprawdę.
No tak.
W związku z czym i ten kontakt dopiero pozwala mieć pewien wgląd do tego, jak ja patrzę na daną sytuację, poszerza bardzo perspektywę spojrzenia na dany problem, zagadnienie. W związku z czym to są też metody kontemplacyjne starożytne i bazujące na uspokojeniu umysłu. Spokojny umysł może wiele.
I podejmuje racjonalne decyzje z reguły.
I tak, tak naprawdę te rozwiązania, można powiedzieć, że w pewnym sensie przychodzą. Tak jak mamy zjawisko eureki, ono się bierze właśnie z kontaktu w danym momencie, nie z zadaniowego patrzenia, to ja muszę teraz coś wymyśleć, muszę podjąć jakąś decyzję, to ja popraktykuję.
Mhm. Mhm.
Jeżeli zostanie praktyka mindfulness sprowadzona do takiego narzędziowego traktowania, to nic z tego nie będzie.
Aha, czyli to nie jest takie proste, czyli tak naprawdę trzeba się zapoznać i...
To jest gruntowanie w doświadczeniu własnym i we własnej praktyce.
Mhm. Czyli trzeba mieć mimo wszystko um, jakieś umiejętności takie interpersonalne, które powodują, że człowiek jest gotowy na tę praktykę, bo to nie jest takie proste z tego, co mówisz, to ja myślałam, że to jest, wiesz, na takiej zasadzie, że ja po prostu, jak już znam tą praktykę, wydaje mi się, że po prostu ja będę mądrzejsza o tyle, że jeżeli tą samą, znaczy w takim samym czasie mogę podjąć decyzję, to jak ja już wiem, że jest ta praktyka uważności, to ja już sobie szybko przemyślę.
E... To ja będę bardziej efektywna i biznes będzie lepszy.
Tak, a to właśnie widzisz, no to, to, no, no to nie tak działa.
<laughs> Nie. Nie.
Duża, długa droga przede mną. Czyli to jakby Przygotowujesz treningi dla osób prywatnych, ale bardziej skupiasz się na biznesie, no bo tak, no po prostu twoim klientom, klient, klientem są firmy. A czy jeżeli chodzi o rynek nasz polski, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, czy my jesteśmy gotowi?
Mhm.
Czy udało się już tobie wdrożyć um, tę praktykę? Czy już udzielałaś jakichś treningów? Czy, czy jak to oceniasz?
Mhm. Więc ja, patrząc z mojej perspektywy, ja jestem też tutaj pro, też propagatorem, takim ambasadorem idei Chief Happiness Officer i występuję na różnych konferencjach, szczególnie poświęconych właśnie pracy, szczęściu w pracy, tak? Więc Happiness at Work. I odpowiadając na twoje pytanie, rynek jest bardzo gotowy według mnie, a będzie jeszcze bardziej gotowy, a powiem dlaczego.
Mhm.
Dlatego, że bardzo wiele osób zaczyna tak naprawdę po pierwsze mieć kłopoty ze snem, po drugie choroby psychosomatyczne, po trzecie depresja, gdzie Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że w dwa tysiące trzydziestym roku to będzie choroba numer jeden cywilizacyjna. Mówi się o wypaleniu zawodowym, są naprawdę też dosyć takie porażające statystyki, więc dlatego, dlatego rynek jest gotowy, ponieważ
To chyba grupa taka korporacyjna bardziej. Mhm. Jest zapotrzebowanie na to. Mhm.
dokładnie, natomiast, więc pod względem zapotrzebowania, czy jest gotowy konkretnie na mindfulness, to to jest ten drugi rodzaj gotowości, ponieważ um, myślę, że tak jak idea szczęścia, mindfulness, jest mało informacji na ten temat i jest bardzo wiele osób, które, znaczy informacji coraz więcej, badań jest coraz więcej, natomiast jest też stosunkowo niewiele osób, które są certyfikowanymi nauczycielami mindfulness, a w Polsce Polski Instytut Mindfulness jest jedyną właśnie jednostką certyfikującą nauczycieli kursów M B S R i M B C L. I w związku z tym, co się zadziewa? Wiele osób podchodząc do właśnie, a propos tej gotowości cały czas mówię, jest wiedza, umiejętność i potem jest zmiana behawioralna.
Mhm.
To jest cały proces zmiany. Natomiast wiele osób z pozycji przeczytanej książki przechodzi do wdrażania, czyli tak naprawdę nie u siebie przepraktykowania, tylko uczenia innych.
Mhm.
I poprzez to, nie mając doświadczenia, tak naprawdę, jakby to powiedzieć, no, trzeba wiedzieć, w czyje ręce się człowiek oddaje w takich zajęciach psychoedukacyjnych, więc gotowość jest i myślę, że zasięganie wiarygodnych, rzetelnych informacji.
No tak. Mhm.
Jon Kabat-Zinn stworzył Mindfulness-Based Stress Reduction kurs czterdzieści lat temu. Od tamtej pory ten kurs w takiej jest właśnie strukturze. Jest obecny w szkolnictwie, jest obecny w armii, jest obecny w służbie zdrowia, wchodzi do biznesu i biznes właśnie powoli, powoli zaczyna, nasz polski przedsiębiorca, myślę, że z racji tej potrzeby będzie szukał, bo to nie jest powszechna teraz praktyka. Firmy jak Google, firmy jak S A P, Salesforce i inne duże światowe, w Polsce nawet IKEA pewne elementy też wdrożyła, czy olbrzymia korporacja prawnicza, tak firma prawnicza światowa Dentons, tak, ma fantastyczne wdrożenia.
Mhm. Tak, czyli te, te po, powiedzmy takie większe...
Więc już są przykłady, za którymi biznes jest bardziej gotowy do tego, żeby no dobrze, to spróbujmy o tym też i na poważnie porozmawiać.
Mhm. Mhm, no tak, no bo wiesz co, Bogna, bo to jest tak, że na naszym rynku, w ogóle chyba nie na naszym, jest bardzo dużo mentoringu. Jest, to jest tak jak powiedziałaś, że żeby trafić w odpowiednie ręce. Ja też gdzieś, gdzieś miałam taki moment w swoim życiu, że rzeczywiście w karierze zawodowej, że jak dużo mentorów, coachów biznesu zobaczyło, że ja robię fajne rzeczy, bo robię, mogę się pochwalić, tak? To każdy chciał się mną opiekować i rzeczywiście w pewnym momencie zaczęłam korzystać z tego. Obecnie współpracuję z, z jedną z mentorek, natomiast ona sporadycznie jakby udziela mi porad, rzeczywiście rozmawiamy i też jakby przerobiłam dużą, że tak powiem brzydko, dużą partię ludzi. Zanim zrozumiałam, o co mi chodzi w biznesie, zanim zrozumiałam, co chce mi coach przekazać i to jest bardzo ważne też, żeby wiedzieć, czego się chce. A co do tego, czy rynek jest gotowy na mindfulness, to myślę, że, że chyba nie będzie miał wyjścia i bardzo dobrze. Dobra, Bogna, powiedz mi jeszcze, gdzie można spotkać Ciebie, jeżeli chodzi o social media, o jakąś stronę internetową?
Przede wszystkim LinkedIn, Bogna Gąsiorowska, też Polski Instytut Mindfulness POLIM, no i Facebook.
Mhm. Mhm.
To są te trzy takie kanały, gdzie znajdziecie mnie dokładnie.
Gdzie można do Ciebie dotrzeć? Drodzy Państwo, a ja zapraszam w imieniu Bogny na warsztaty. Ja mam nadzieję, że niebawem będę sama praktykować i będę mogła Państwu się pochwalić na moim kanale, jeżeli chodzi o wyniki z tych, z tych treningów. Dziękuję, Bogna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.